Wszystkich zagrożeń, które czyhają na nas w internecie, po prostu pozostać online i na przykład wybrać się na rower i powiedzmy machnąć takie ponad 5000 kilometrów z Hiszpanii do Grecji. Tak zrobiła bohaterka, którą zajmiemy się w dalszej części programu.
Można? Można.
5313 km w 100 dni przejechała rowerem z hiszpańskiej Almerii na grecką wyspę Korfu Agnieszka Bagińska. Pochodząca z Gdyni podróżniczka na jednośladzie spędziła w sumie ponad 400 godzin. Teraz, mieszkająca na co dzień w Melilli, hiszpańskiej enklawie w Afryce Północnej, pani Agnieszka obiera kurs na nieco chłodniejszą Islandię, którą zamierza objechać dookoła.
Ja nie mogę, 5000 kilometrów jęknęli z zazdrością nasi operatorzy za kamerami tutaj w studiu Telewizji Gdańskiej, gdy usłyszeli ten wynik. Jego autorką jest Agnieszka Bagieta-Bagińska. Agnieszka może, dzień dobry.
Dzień dobry, pozdrawiam.
Faktycznie taki wynik i wyczyn, do którego trzeba było się w sposób szczególny przygotowywać, czy to jest tak atrakcyjna wyprawa, tak istotne wyzwanie, że to po prostu poszło jak z płatka?
Ja tak naprawdę się nie przygotowuję do moich podróży, raczej to jest dość mocno spontaniczne. Co więcej, właśnie dużo osób się pyta, czy się przygotowałam fizycznie do tego. Ale Melilla jest bardzo małym miastem, bo to tylko 12 kilometrów kwadratowych, więc jak maksymalnie zrobię 20 kilometrów w ciągu dnia, to już jest naprawdę dobry wynik tutaj. I trzeba się namęczyć, żeby wybrać sobie jakąś trasę fajną. Więc nagle jak przeskoczyłam z 20 kilometrów do robienia 60, 70 i 100 kilometrów dziennie, to faktycznie była zmiana.
Tak sobie myślę, że jest jeszcze jeden czynnik, który powoduje, że w Afryce robi się duże ilości, liczby kilometrów na rowerze, czyli spotkanie z jakimś nieprzewidzianym gościem, na przykład taką grzywą, jakimś lwem, który nadaje nam tempo.
Jest takim trenerem trochę naturalnym.
Personalny trener w postaci goniącego nas lwa po bezdrożach Afryki. Nie, tak źle nie było, pani Agnieszko.
U nas na północy bardziej wielbłądy.
Okej.
Przepraszam?
Tak źle nie było i tak niebezpiecznie nie było, rozumiem.
Nie, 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 w żadnym wypadku. Tutaj jest bardzo bezpiecznie.
A jak radzić sobie w trakcie takiej długiej trasy, wymagającej trasy, z takimi wyzwaniami codzienności, z różnymi praktycznymi względami? Co było dla Pani takim największym wyzwaniem?
W tym roku, na początku mojej podróży, pierwsze 10 dni jechał ze mną mój chłopak i później przez miesiąc moja koleżanka. I ostatnie 2 tygodnie poznałam innych rowerzystów po drodze. Wspominam o tym, ponieważ jak się jedzie...
Ciekawe konfiguracje życiowe tutaj nam się.
To brzmi jak love story jakieś takie podróż.
Tak.
Ostatnie 10 dni jechał już inny towarzysz podróży.
Tak, ponieważ akurat ostatnie 10 dni robiłam wybrzeże Chorwacji, Czarnogóry i Albanii i tam przejeżdża Eurovelo 8 To jest Eurovelo, to jest sieć europejskich tras rowerowych i właśnie ja głównie jechałam Eurovelo 8, czyli z Kadyksu w Hiszpanii aż do Aten w Grecji. Część już zrobiłam tej trasy i tam po prostu było wielu rowerzystów, więc no jak już widzisz kogoś, to się dołączacie, ponieważ o poranku przygotować śniadanie, no to jeden przygotowuje śniadanie, drugi zwija namioty, nawet coś tak prostego jak pójście do marketu, ponieważ ja często jak jechałam sama, to zostawiałam mój rower sama przed sklepem i po prostu wchodziłam, szybko robiłam zakupy i wychodziłam, a jak już jest jednak druga osoba, no to jest o wiele łatwiej, bo wtedy jedna czeka na zewnątrz, a druga sobie na spokojnie wchodzi i kupuje już to, co potrzebuje. Więc mówię, takie proste rzeczy jak gotowanie czy pójście na zakupy, no to już wtedy jest o wiele łatwiej, jeżeli ktoś jest ze mną. A mówię, jak jechałam sama, no to jednak to trzeba było troszeczkę bardziej zorganizować, ale z czasem się przyzwyczaiłam i już było dużo, dużo.
Do swojego własnego towarzystwa. A jaki odcinek trasy pokonała pani sama?
<laughs> Tak. Z Toulouse we Francji do Kotor w Czarnogórze.
Mówiła pani, <clears throat> przepraszam, że nie szykowała się specjalnie do tej podróży, więc pewnie wszystko było rodzajem zaskoczenia, ale co było największym zaskoczeniem? Co najbardziej panią zadziwiło podczas trasy, w którym momencie, w którym jej etapie?
Znaczy, chyba ja siebie najbardziej <laughs> zadziwiłam, że tak daleko potrafię dojechać.
Że potrafię, że mogę.
Tak, ponieważ to była moja druga duża podróż, bo w zeszłym roku, w 2020 pojechałam z Malagi do Paryża. Więc wtedy to było takie więcej takich zaskoczeń. A w tym roku, no to już powiedzmy na niektóre rzeczy byłam przygotowana, ale największym zaskoczeniem, to mówię, to chyba to, że faktycznie jak dużo człowiek może wytrzymać. O, tu akurat podjeżdżam w Andorze na przesmyk Pas de la Casa, gdzie jest na 2400 metrów nad poziomem morza i podjazd zajął mi 5,5 godziny, więc no takie zaskoczenia też były, jak na przykład trzeba 30 kilometrów podjechać pod górkę. Ale tak to poza tym to raczej mówię, raczej na wszystko, na większość rzeczy byłam przygotowana. Zresztą Europa jest bardzo bezpiecznym kontynentem i tu mało rzeczy chyba możecie zaskoczyć.
Europa jest bezpiecznym kontynentem, ale postanowiła pani zamieszkać w Afryce, w hiszpańskiej enklawie.
<laughs>
Co panią skłoniło do takiej decyzji życiowej?
Ja wcześniej mieszkałam w Australii i w Azji. I jak wróciłam,
Niespokojny duch.
z moich wojaży po świecie i postanowiłam wrócić do Hiszpanii, bo wcześniej już też mieszkałam w Hiszpanii i dostałam właśnie ofertę pracy tu w Melilla.
No i jednym z motywów, dlaczego postanowiłam tu zamieszkać, no bo już mieszkałam na 3 kontynentach, jeszcze nigdy nie byłam w Afryce, więc padło na Afrykę.
A propos niespokojnego ducha, czytamy w takiej notce, którą mamy na pani temat, że Islandia teraz gdzieś zaczyna majaczyć na horyzoncie, czyli kolejne plany.
Tak, kolejne plany. Bardzo się cieszę, bo kilka moich koleżanek widzi, że to, co robię, bo niektórzy pomyśleli, że to jest może coś takiego niezwykłego, ale jak nagle widzą kogoś znajomego, że robi to, co robi i w sumie tak jak śledziły mnie, no to mówią, no fajnie to wygląda, takie proste, w sensie nie proste, takie no do zrobienia, że ta podróż jest możliwa. To w tym roku dwie moje koleżanki, Asia i Gosia, chciałyby właśnie się dołączyć. Zresztą je pozdrawiam, bo wiem, że oglądają.
Również pozdrawiamy. My się musimy szybko rozłączyć, bo za chwilę my zostaniemy zainfekowani tym pomysłem.
Również pozdrawiamy.
Tym bardziej, że ja swoje sukcesy mam.
Mam nadzieję, mam nadzieję.
Wczoraj a propos jazdy po Pirenejach podjechałem pod górkę ulicy Starogardzkiej w Gdańsku.
Tomek, myślę, że to jest idealny trening i przygotowanie, żebyś ruszył z panią Agnieszką w następną wyprawę, zwłaszcza że pani Agnieszka towarzyszy lubi w trakcie swoich podróży, więc myślę, że
Gratulacje.
Będę pilnował rowerów pod marketem.
<laughs> pod sklepem, tak.
Bardzo dobrze.
Takie moje. Gratulujemy, pani Agnieszko. Trochę też zazdrościmy, bo to fajna pasja i fajnie, że udaje się ją realizować. I fajnie, że w coraz szerszym składzie, bo ta aktywność fizyczna to jest coś, do czego wszystkich zachęcamy. Bardzo dziękujemy za to spotkanie.
Dziękujemy, trzymamy kciuki za następną wyprawę oczywiście również.
Dziękuję najmocniej. Dziękuję. Miłego dnia.
Z panią Agnieszką podróżowaliśmy po całym świecie właściwie, a po całym regionie teraz podróżować będziemy z Joanną Jereczek.